Siema, tu Mateusz, wasz fryzjer z Tuan Day Spa. Dzisiaj krok po kroku zobaczycie keratynowe prostowanie włosów. Zapraszam, enjoy! Na początek myjemy włosy oczyszczającym szamponem dwa razy bardzo dokładnie. Zostawiamy szampon na włosach na kilka minut, żeby dokładnie oczyścił, rozpulchnił łuski włosów, po to, aby keratyna mogła wejść jak najwięcej włókno włosa. Następnie nie suszymy włosów, ale dokładnie osuszamy ręcznie. Następnie zaczynamy nakładać keratynę, oddzielamy centymetrowe pasma, przeczesujemy grzebieniem grubym o rozstawieniu dużych zębów, żeby nie usuwał nadmiaru substancji. Gdy już nałożymy na całość włosów, czekamy trzydzieści minut. Następnie dokładnie suszymy włosy, które są całe oblepione keratyną. Proces ten trwa bardzo długo, gdy włosy są w produkcie i bardzo wolno schną. Gdy już nam się uda podsuszyć, wtedy włosy modelujemy na grubą szczotkę, pasmo po paśmie. Po wysuszeniu prostujemy włosy prostownicą. W zależności od kondycji włosów dobieramy odpowiednią temperaturę od dwustu dziesięciu do dwustu czterdziestu stopni. Włosy na tą chwilę są gotowe. Po dwóch dniach myjemy włosy u fryzjera specjalnym szamponem po zabiegu keratynowym. Następnie nakładamy odżywkę też z serii True Keratin i trzymamy pięć minut. Następnie spłukujemy, potem już tylko zostaje suszenie i włosy są gotowe. Najlepiej po każdym myciu stosować szampon i odżywkę True Keratin, a efekt utrzyma się jeszcze dłużej. Nie trzeba układać włosów ani ich prostować. Włosy są super proste i gładkie przez około czterech miesięcy. Zapraszamy na keratynowe prostowanie do Tuan Day Spa. To mówiłem ja, Mateusz.